Witam, ja jestem Mister Grzechuta, a to jest gra Minicraft. Tak, dobrze słyszeliście, Minicraft, nie Minecraft. Jest to nowa gra studia Mojang, zrobiona trochę na wzór Zeldy i Minecrafta oczywiście. Możemy robić to samo co w Minecrafcie, czyli na przykład zbierać drewno, budować raczej nie za bardzo, ale możemy sadzić sadzonki, mamy różne biomy, tak samo jak w Minecrafcie. Tak, za wiele od tej gry nie można oczekiwać, bo została ona zrobiona w 20, nie, w 48 godzin. No to dość mało jak na grę. I właśnie widać efekty. Ogólnie nie jest zła ta gra, przyjemnie się gra, tylko że jeszcze nie jest za bardzo dopracowana. Nie można w ogóle jej zapisywać. Jest to tak w ogóle gra przeglądarkowa. Nie można jej ściągnąć, tylko grać na przeglądarce. Właśnie jak już przed chwilą wspomniałem, najgorszą wadą jest to, że nie można jej zapisać. Z każdym razem, gdy wyłączymy naszą przeglądarkę, będziemy musieli... O, Slim mnie goni. Będziemy musieli zacząć naszą przygodę od nowa. I dobra. <clears throat> Tak tytułem wstępu. Za wiele wam na razie nie będę pokazywał, bo chciałem wam tylko przedstawić tą grę i za chwilę przejdę do głównego pytania, jakie mam do was, ale na razie wam jeszcze troszkę powiem o tej grze. Przyciskiem X otwieramy nasze inventory, czyli wszystkie nasze przedmioty. Weźmy sobie workbencha, jak w Minecrafcie. Oj, nie tym. Tak. Jak widzicie, teraz trzymam nad sobą crafting table, czyli workbench. Jak kto woli, postawmy go sobie tutaj. Otwieramy go, troszkę drewna zebrałem. Mogę zrobić na przykład mieczyk. Zróbmy sobie też kilof i może toporek. Tak. Później będziemy mogli wydobywać również kamień, dzięki któremu będziemy mogli robić lepsze przedmioty. Dobra, zróbmy może sobie jeszcze łopatę. I wam zaprezentuję, co można tutaj zrobić. Weźmy sobie łopatę i łopatą na przykład możemy przekopać tej ziemię. Możemy ją przekopać tylko dwa razy, czyli raz tak jakby tylko trawę przekopujemy, drugi raz wydobywamy dirta. W ten sposób. Na przykład jeszcze, czekajcie, pokażę wam motykę. Motyką możemy... Weźmy ją do ręki. Motyką możemy przeorać pole, tak samo jak w Minecrafcie. I wtedy, jeżeli mamy jakieś sadzonki, możemy je posadzić. Ja w tym momencie nie mam.
Czekajcie, może zaraz zdobędę. Starczy przekopać trawę łopatą i wtedy po jakimś czasie powinniśmy dostać nasze sadzoneczki. O, jak widzicie, dostałem jedną. <clears throat> Mam ją przy sobie, weźmy ją i mogę ją posadzić. Widzicie, jest posadzona, one dość szybko rosną, więc nie będziemy musieli długo czekać. Co jeszcze wam mogę pokazać? Toporek. Mam toporek. Toporkiem, jeżeli mamy toporek, a nie... Jeżeli używamy toporka, a nie ręki, to możemy szybciej niszczyć drzewa. Jak widzicie, zadaję ciosy o wielkości powyżej 10 drzewom, ale za to zużywam więcej energii. <clears throat> Ale i tak to się bardziej opłaca niż uderzanie ręką, bo gdy uderzamy ręką, dłonią, zadajemy ilości, powiedzmy, obrażeń w wysokości 2-3, przez co musimy więcej tych ciosów zadać, ale za to mniej energii zużywamy. Zużycie energii niczym nam nie grozi, bo ona dość szybko się ładuje. Tylko mam problem, jak jesteśmy w wodzie i zużyje nam się energia. Zaraz wam to pokażę. O, teraz wejdziemy i tracę życie przez to, jeżeli jestem w wodzie i nie mam w ogóle energii. To w ogóle jeżeli siedzę w wodzie i się nie ruszam, też tracę powoli energię. Dlatego lepiej nie wypływać gdzieś dalej, jeżeli <clears throat> nie ma gdzieś blisko lądu. Dobra. Troszkę się rozgadałem o tej grze, miałem tylko tak ogólnikowo przedstawić. Ale już skoro zacząłem, to troszkę wam opowiem. Może jeszcze znajdziemy jakiś kamień, to wam pokażę, jak to wygląda, bo normalnie nie możemy się przekopać do kamienia łopatą, tylko musimy znaleźć na powierzchni. Na razie z tego co widziałem mamy dwa rodzaje potworów. Zombiaki takie zielone i slajmy. Jeszcze widziałem w jaskini jakieś potwory. Niestety teraz nie wybiorę, bo jak wszedłem do jakiejś jaskini, to już nie wyszedłem, powiedzmy. O, zboże mi urosło jeszcze przy okazji, wam pokażę. Zboże normalnie zbieramy ręką. Wpadają nam takie zboża. <clears throat> I z nich chyba możemy chleb robić, ale nie próbowałem jeszcze. Dobra, tutaj za wiele nic nie ma. Mam jakiś... taką wysepkę małą, czekajcie. Kurde, zablokowany jestem z każdej strony. Okej, może sobie wezmę jabłek, trochę zjem.
Tak. Trochę dziwne jest to, że jedzenie też zabiera energię. Co jest dość dziwne, bo zabiera mi z pół energii. Czekajcie, ząbek idzie, trzeba go załatwić. Ciach, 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 yeah. Dobra, aha, jeszcze może wam pokażę skrzynię. Nie mam drewna? Przecież zebrałem. Dobra, nieważne, czekajcie, weźmy sobie toporek. Szybciutko troszkę drewienka zbierzemy. Dobra, może starczy. Nie starczy, 20 trzeba, ło. No trudno, troszkę będziemy musieli pozbierać. Znaczy to chwilę potrwa tam. Parę... No chwilkę, no. Może w międzyczasie powiem wam o tym, co planuję zrobić w najbliższym czasie. I czy chcielibyście takie coś zobaczyć. Mianowicie wpadłem na pomysł, żeby zrobić taki jakby maraton z tą grą, kilkugodzinny. Czyli ja bym sobie ją spokojnie przechodził, nagrywał jak ją przechodzę, bo jest tutaj jakieś główne zadanie, żeby coś tam znaleźć i zdobyć. Nie wiem, będę musiał o tym bardziej poczytać, ale wiem, że można ją chyba jakoś przejść. Więc jeżeli byście chcieli, to mogę tak z okazji świąt zrobić kilkugodzinny materiał z tej gry, bo wydaje się ona bardzo ciekawa. Jeżeli by się wszystko udało, to mógłbym wam właśnie zaserwować takie coś z okazji świąt, jako prezent, tak jakby oprócz tego konkursu na gift code'a. I dobra, mogę już zrobić skrzynię. Co? Mam dwie skrzynie? Nie, jedną chyba. Dobra, skrzynia wygląda w ten sposób. Postawmy ją sobie tutaj. Ok, w skrzyni możemy, tak jak w Minecrafcie, przechowywać wszystkie rzeczy. Tutaj są rzeczy, które mam w skrzyni. Jeżeli naciśniemy strzałkę w prawo, to mamy rzeczy, które mamy przy sobie. Ja teraz schowam wszystko, co mam przy sobie. I jak widzicie, wszystko jest teraz w skrzyni. Jeszcze może zobaczę, jak się robi chleb, bo nie robiłem. Czy mogę w ogóle zrobić? Chyba nie. Nie wiem, dobra, nieważne. I co by jeszcze wam pokazać? Aha, miałem wam pokazać kamień. Weźmy sobie jedzenie i najważniejsze przedmioty. Czyli mieczyk do obrony, no i kilof do wydobywania kamienia. A, shit. Zombie. <laughs> Na powierzchni... O, jest kamień, fajnie. Na powierzchni chyba więcej potworów nie znajdziemy niż zombie slimy. O, jeszcze mamy tutaj takie fajne kwiatuszki, które możemy zbierać. Chyba je też możemy sadzić, ale nie próbowałem.
Za długo w tą grę nie grałem. Tylko tam troszkę, żeby obczaić, o co w niej chodzi. No i dobra, jak mamy kamień, weźmy sobie kilof, oczywiście, i kopiemy go. Możemy go też kopać chyba ręką, ale nie próbowałem go wydobywać. Wiem, że zadajemy ciosy im, znaczy kamieniowi, w wysokości 1 czy 2, ale czy jak go zniszczymy ręką, to dostaniemy kamień, to nie wiem. W sumie to mogę spróbować, czekajcie. O, niszcz się. Tak. Mam twardą rękę. O, widzicie, dostałem kamień, mimo że zniszczyłem go ręką. I dobra. To by było chyba tyle, tak ogólnikiem. Chciałem wam tylko przedstawić ogólnie tą grę, na czym ona polega, co możemy w niej robić i zachęcić was do może zagrania do niej. Jeżeli ktoś by chciał w nią pograć, to dam do niej link w opisie. A naprawdę wydaje się ciekawa. Może nawet ciekawsza niż Minecraft. Nie wiem, bym musiał się w nią bardziej zagłębić troszkę. Może minusem może być to, że nie można chyba nic tutaj budować, na przykład z drewna czy z nie gliny, z Boże, ziemi. <clears throat> Żadnych domków ani nic, ale nie zachodzi tutaj noc, więc nie musimy się bać creeperów i innych takich. Więc no, chyba było tyle. Więcej wam do powiedzenia nie mam na razie. Wy zadecydujcie, czy chcecie, żebym zrobił taki maraton. Nie wiem, czy kilkugodzinny wyjdzie, ale maraton z tego, jak przechodzę grę. Chwilę to może potrwać, więc jeżeli jesteście zaciekawieni i chcecie, abym takie coś zrobił, to napiszcie w komentarzu i dawajcie łapki w górę. Ja się z wami żegnam. To by było na tyle. Trzymajcie się, no i cześć.